Chcielibyśmy podziękować za to, że tworzymy taką właśnie rodzinę, jak widać na ujęciu, i nad właściwie niczym innym się na razie nie zastanawiałem, bo
Najważniejsze to rodzina, tak?
i to jest najważniejsze i jesteśmy z tego powodu szczęśliwi. I to nam wystarcza. No i chyba to wszystko.
No tak, że są zdrowe dzieci.
Tak. I że jest zdrowie, tak. Ja współpracuję przez cały dzień z dwiema osobami i właściwie kilka razy dziennie nawet jestem zmuszony żeby powiedzieć dziękuję.
No tak, no staramy się częściej, tak?
Może się to powiedziałem.
Do dzieci sobie zwracać, coś pomagają, dziękuję, do starszego syna. Także uczymy go, tych maluchy nasze, żeby potrafiły dziękować za takie małe rzeczy.
Z najmniejszej drobiazgi.